Więc minął już ponad miesiąc od afery metkowej z Veclaim i od tego momentu marka wypuściła jedną kolekcję. Więc co właściwie się zmieniło, co zostało po tej całej aferze, po tym całym oburzeniu, którego było pełno w internecie i jak ze wszystkim poradziła sobie sama Jessica. Oczywiście, jak wiemy, niedługo po wycieku informacji Veclaim publikowało dość mało wyjaśniające oświadczenia. Jessica również opublikowała oświadczenie, które nie przypadło zbyt dużo osobom do gustu, właściwie nie wiem, czy komukolwiek, może jej stałym fanom. I w końcu Jessica postawiła na emocje, to jest nagrała film, w którym oczywiście w swoich ubraniach z Veclaim, bo to jest istotne, że się nie odcina od swojej marki, bo przecież jest duszą kreatywną i jest bardzo dumna ze swojej kolekcji. I tak naprawdę we wszystkich oświadczeniach, we wszystkich wypowiedziach Jessica omija temat ten najistotniejszy, czyli jakości tych ubrań i faktu, że te koszulki po prostu nie były szyte w Polsce. Jest taki kanał, który fajnie przedstawił, w tym momencie nie pamiętam, ale na pewno zalinkuję i kanał, i film w opisie. Przedstawił, jakie były różnice w kwotach, gdyby Jessica chciała te koszulki uszyć od zera, a w momencie, gdy kupiła je od Fruit of the Loom. No w każdym razie, jak mówiłam, Jessica później postawiła na emocje i stanęła przed kamerą telefonu i nagrała stories, w których przepraszała bardzo zmęczonym głosem w tych swoich ubraniach z Veclaim. I to było bardziej takie, znaczy podejście, w którym gramy emocjami, to ewidentnie ma po prostu wywołać, ma nam być szkoda Jessiki, no bo też sobie wyobrażam, że cała sytuacja wywołała u niej takie, no ciężkie chwile musiała przeżyć, tym bardziej, że z tego co pamiętam ze stories, to akurat w tamten weekend miała się spotkać, miała jej mama przyjechać do Warszawy, z bratem miała się widzieć i miała bardzo przyjemne plany na weekend, a no to się wszystko posypało ze względu na całą aferę metkową, ale z drugiej strony dobrze, że miała przy sobie rodzinę, która mogła ją wesprzeć. No i tutaj w tym nagraniu Jessica mówi, że bierze całą winę na siebie i jest ciekawe takie zagranie psychologiczne, że może nie powinna mieć marki, może się do tego nie nadaje, może powinno nam być jej szkoda, a jak się nam nie podoba to, co ona stworzyła, jej dusza kreatywna, to możemy oddać te koszulki, nie dlatego, że zostaliśmy oszukani, znaczy nie my, bo ja nie kupiłam, ale nie dlatego, że jak ktoś został oszukany, tylko dlatego, że jeżeli ci się nie podoba, no to możesz w końcu oddać, jeżeli ci się nie podoba to, co Jessica stworzyła, może rzeczywiście uważasz, że ona się nie nadaje do tego interesu.
Cześć kochani. Przepraszam, że mnie tu nie było przez te ostatnie kilka dni.
Ale one naprawdę mnie mocno dojechały i musiałam się nad tym wszystkim zastanowić, uspokoić i postawić swoje myśli i decyzje w jakimś jednym konkretnym punkcie. Przede wszystkim chciałam Was przeprosić, więc przepraszam Was za to wszystko. Veclaim jest podpisany moim nazwiskiem. Ja to biorę wszystko na klatę. To jest moja wina i ja nie chciałam Was oszukać. To jest mój błąd przedsiębiorcy, żeby działać transparentnie. Jeśli coś wprowadzamy jako półprodukt i później tworzymy z tego swój produkt. Teraz wiemy, że trzeba wszystko komunikować jawnie, być transparentnym. My nie sprzedawaliśmy Wam białego t-shirtu. Tutaj pełno rzeczy, pełno zmian było dokonywane. Teraz z perspektywy czasu wiem, że to była zła decyzja i ja się pod tym podpisuję. Muszę to wziąć na klatę. To była dla mnie naprawdę gorzka lekcja i myślę, że czas wyciągnąć z tego wnioski, że ja jestem duszą kreatywną, ja lubię kreować, lubię coś wymyśleć. Ja mówię, zróbmy tak, czarny t-shirt, takie zodiaki, zróbmy tu, naszywamy grzyby, tu robimy cekiny, tu robimy lny, tu coś tam. Ale jeśli ja nie potrafię być przedsiębiorcą, pilnować czegoś od A do Z, nie powinnam się pod tym podpisywać. I tego żałuję. Może to jest lekcja dla mnie, że nie powinnam mieć marki odzieżowej i że się do tego nie nadaję. Nie mam w tym doświadczenia, zostały poczynięte złe kroki i tu już nie ma odwrotu. Ja mogę Wam, jeśli nie lubicie tych rzeczy, nie jesteście z nich zadowoleni teraz, ja przyjmuję wszystkie zwroty.
Tutaj niestety nie nagrałam sobie później stories z kolejnego dnia, w którym Jessica znowu mówi, że no nie wie, co będzie z marką, ale ona jeszcze musi tą jedną kolekcję wypuścić. Co jest coś takie, no zabawne, śmieszne po prostu, że jednego dnia no nie wiesz, co będzie dalej, nie wiesz, co będzie z marką, ale drugiego dnia muszę tą kolekcję jeszcze wypuścić. No i w następnej kolejności Jessica podjęła się misji pokazania nam, jak wygląda produkcja ubrań i uważam, że to jest bardzo fajne, że marki pokazują produkcję ubrań. Może nie każdego to interesuje, ale co jakiś czas jakieś filmy można czy zdjęcia wrzucać z tego, jak przebiega produkcja. Tylko że no troszkę to wyszło śmiesznie, bo Jessica zjawiła się w fabryce po raz pierwszy. I wszystko to, co my widzimy po raz pierwszy, ona również widzi po raz pierwszy.
Wspólnie z Wami. Tak jak miało być transparentnie, to będę Wam pokazywać też czasami, jak tworzę coś nowego. I tworzymy nowe rzeczy, bo się nie poddajemy, prawda, panie Pawle?
Tak jest.
Pan Paweł mówi, nie, nie, nie możesz, Jessica, się poddać.
Nie ma takiej opcji.
Jeśli było coś źle.
To zaraz zrobimy to na t-shircie.
Dobrze.
Mega sztos.
Mega sztos.
Mega sztos.
No.
Patrzmy na to szerokim horyzontem, że dajemy ludziom pracę, dajemy rozwój i uczmy się tego, zwracajmy uwagę na to wszystko.
Tak. Ja jeszcze też chciałam z tego wynieść lekcję i tak myślę, że po prostu trzeba teraz wszystkie takie rzeczy pokazywać i ja muszę wszędzie jeździć. Bardzo, bardzo dziękuję panu Pawłowi za tour. To naprawdę no, to mi dało taką ogromną siłę i też się tak cieszę, że mogłam wam to wszystko pokazać. I cieszę się, że zobaczyłam te procesy sama na własne oczy. Ja wcześniej tylko testowałam, oglądałam w Warszawie, czy mi się to podoba i nie.
Także ona kontrolowała tą produkcję w ten sposób, że dostawała te półprodukty czy produkty testowe w Warszawie do ręki i tam to oceniała. Nie miała pojęcia, jak naprawdę to wszystko wygląda. Też Jessica tutaj wygłasza bardzo takie dojrzałe wnioski, że to wszystko musiało się po coś wydarzyć.
Ja ruszam dalej. Kurczę, tak ciężko mi się odzywać do tego Insta Stories. Tak po tej przerwie i po tym wszystkim, co się wydarzyło, to jest mi ciężko tak mówić naturalnie i normalnie. Muszę się powoli do tego przyzwyczaić i wrócić do tego rytmu. Ale powiem Wam, że to wszystko po coś się miało wydarzyć. I muszę w taki sposób o tym myśleć, w taki sposób trochę spirytualny, że to specjalnie miało się po coś wydarzyć, że takie coś miało miejsce. I ruszam dalej.
No, według mnie po to, żeby klienci sobie uświadomili, że marki ich oszukują, żeby się już przestali dawać nabrać, a dla Jessiki może po to, że rady, jakie być może dostawała od innych marek, jak ma funkcjonować, to nie do końca się sprawdzają, bo ja w sumie nie wierzę w to, że Jessica sama sobie wpada na pomysł, że koszulki z Fruta będą świetnym pomysłem, czy te dresy, tylko no, ona pracuje w branży kilka, czy nawet już kilkanaście lat i trudno mi uwierzyć, że pracując z tymi czy innymi markami, pomagając im promować swoje produkty, że ona nie dostała takich informacji insiderskich, jak oni niektóre rzeczy rozwiązują, jak ucinają koszty i tak dalej. I jestem przekonana, że takie rozwiązanie jak kupienie półproduktów, no może niekoniecznie z Fruta, ale ogólnie kupienie półproduktów, które są tanie i takiej nie najlepszej jakości, że to zostało jej podsunięte przez inne marki, tym bardziej, że w następnej kolejności po tym jak Veclaim zostało zdemaskowane, to kolejne marki również wyszło, okazało się, że Local Heroes również stosują albo stosowali nieczyste praktyki. Również Lamania ma bardzo ciekawe podejście. O Lamanii to w ogóle może osobno nagram. Więc no jakby to są rozwiązania branżowe w Polsce stosowane już lata. A czy Jessica pracuje z tymi ludźmi już lata, pracuje, współpracuje, przyjaźni się, to jestem przekonana, że pewne niby rozwiązania zostały jej po prostu doradzone. Że na zasadzie funkcjonowania właśnie innych marek ona oparła też swoją. No bo skądś musi czerpać tą wiedzę. No ale wróćmy do jej wizyty w fabryce, więc pierwsza fabryka to była ta, w której dokonywano obróbek jej koszulek. No i to oczywiście jest ciekawe i ciekawe to, co pan Paweł opowiadał. Natomiast no tak średnio <laughs> podobało mi się podejście do tego Jessiki, tym bardziej, że tutaj mamy też takie hasło, że no dajemy ludziom pracę i tak się na tym opierają, że są tacy szlachetni. No nie, przede wszystkim prowadzicie biznes, tak? A to nie chodzi o to, że jesteście wspaniali, bo dajecie ludziom pracę, tylko wy chcecie zarobić i również chcą zarobić firmy, które dla was wykonują zlecenia. No i macie dostarczyć produkt zgodny z opisem i to jest wszystko.
Ja żałuję, że ja do pana tak późno przyjechałam. Mówię, że to mleko musiało się...
Takie czasy, takie czasy, nie mamy na to czasu, ale czasem warto
Ale to... Tak. Warto przyjechać i kontrolować.
gdzieś przyjechać, gdzieś odwiedzić. Tak.
Ale mówię właśnie, że ta cała sytuacja miała na pewno specjalnie miejsce, żebym po prostu zabrała się za to w 100% i poznała takich ludzi jak pan. No to też bardzo miło. <laughs>
Dziękuję bardzo. I bardzo często nie zdajemy sobie sprawy, ile czasu, ile technologii, ile zaawansowanych obróbek technologicznych jest potrzebne, żeby dany efekt mógł powstać i żeby cieszył oko, żeby konsument mógł pójść na imprezę, czy pójść w jakieś fajne towarzystwo i pochwalić się fajnym wyrobem.
Tak, to prawda. Tak.
Później Jessica dokonała ciekawego przedstawienia sytuacji, gdy wspomniała, że no nie może być takiej sytuacji, że ona odwoła zlecenia, które już złożyła, bo jej coś nie siadło, bo nie będzie sprzedaży. I powiedziała to tak, jakby cały koszt odwołania tej produkcji spoczywał na markach, na firmach, które wykonywały dla niej zlecenia tych ubrań czy stroi kąpielowych. No wiadomo, że Jessica ma jeszcze markę Mojes. A to nie jest prawda, bo fakty wyglądają tak, że jeżeli coś zleciłaś, to zlecenie zostanie wykonane i ty za to płacisz. A co zrobisz z tymi ubraniami? To już jest twoja sprawa. Możesz sprzedać, możesz trzymać w kartonie pod łóżkiem, no.
Wydarzyło, to się wydarzyło. Tak samo ja muszę teraz zadbać o cały, cały mój team. Jest pode mną 8 osób, a oprócz tego pokażę Wam dzisiaj wszystko, co jest produkowane w Polsce i tak jakby dajemy tym ludziom pracę. Są to szwalnie, są to miejsca, w których jest coś zdobione, miejsca, w których robi się tie-dye, są to wszystkie nasze kochane panie krawcowe, panie konstruktorki, są to ludzie, którzy Operują laserem, <laughs> zobaczycie to później. Są to ludzie, którzy zajmują się nadrukami, haftami. Chcę Wam teraz nagrać i pokazać, jak to wszystko powstaje i jak to się u nas dzieje. Więc dzisiaj pokażę Wam fioletową lajlę i jeszcze taką sukienkę przedpremierową, którą wymyśliłam jakiś czas temu, ale ona nie wejdzie w tym dropie. Nie wiem, czy ona w ogóle wejdzie, ale szyję się i jeśli ja mówię A, to mówię też B i tak jak zleciłam tym wszystkim podwykonawcom dawno temu przed aferą zrobienie, uszycie tych rzeczy, to tak nie wyobrażam sobie, nie wiem, teraz im powiedzieć, a wiecie, wybuchła afera, więc ja rezygnuję z waszych usług, z tego, że zabukowaliście mi szwalnię, z tego, że kupiłam materiały, nie wiem, zareklamować materiały, no jakby, no nie.
Później Jessica pokazywała, jak wygląda produkcja sukienek, co akurat nie miałam wątpliwości, że sukienki to były faktycznie szyte w Polsce, bo też zdaje się, że ona już pokazywała we wcześniejszych latach jakieś rolki materiałów i tak dalej. Mój jedyny zarzut co do sukienek jest taki, że no z połowa z nich, moim zdaniem, powinna być tańsza. No ale to jest po prostu moje zdanie, ja nie jestem klientką, nie kupuję tam. Ale żeby uratować swoją markę prywatną, czyli Merced, jak również markę odzieżową, Jessica musiała dokonać pewnych zmian w funkcjonowaniu, co no na pewno zostało jej przez jakąś firmę marketingową doradzone, co ona ma robić. I w tych różnych stories widać, że zarówno ona, jak i osoby jej towarzyszące mają na sobie ubrania Veclaim i to są te ubrania, które są tymi frutami, więc wszyscy razem z Jessicą na czele noszą fruta, ale też są ciekawe zmiany w stories, no bo oczywiście, że Jessica zamknęła swoje konto na Instagramie, zrobiła je prywatne, ze względu na to, że dużo osób miało ze zewnątrz tak doskakiwać podobno i jakoś reagować.
Cześć wszystkim. Już nie wszystkim. Zamknęłam pierwszy raz w życiu profil na prywatny. Dlaczego? Bo chciałabym, żebyście byli tutaj tylko wy, moi obserwatorzy i ewentualnie klienci Veclaim. Nie przyjmuję tutaj nowych osób, nowych gości. Chciałabym, żebyście mogli się swobodnie wypowiadać i chciałabym, żebyście mogli do mnie pisać wszystko, co czujecie. Ja dzisiejszy dzień chcę poświęcić na rozmowach z Wami, szczególnie wiadomościach prywatnych, więc proszę piszcie do mnie, ok? I tu już jest zamknięte i ja też chcę wiedzieć, co Wy uważacie, a nie co uważają ludzie, którzy nigdy nie obserwowali mojego profilu, co uważają ludzie, którzy nigdy nie trzymali mojej rzeczy w ręku. Znaczy, wiem, że może niektórzy z Was coś u mnie nie kupili, ale bardziej chodzi mi o to, że ktoś się pojawia znikąd, coś pisze i znika.
Ja chcę mówić do Was, bo dla mnie Wy jesteście najważniejsi i to jest wiadomość do Was.
W stories widać więcej interakcji między Jessicą a jej fanami, bo Jessica pokazuje część rozmów z fanami, pokazuje zdjęcia jej fanów w Veclaimie czy tam Frucie. I zostało to zauważone jako metoda, którą stosuje Karolina Domaradzka. Karolina Domaradzka to jest ta osoba, ta stylistka, która opublikowała jako pierwsza zdjęcie z metką Fruta na Veclaim, więc od niej się właściwie zaczęło, więc to jest ciekawe, że jakby do niej to wraca. Natomiast nie jest oczywiście ona jedyną osobą, która stosuje takie metody, bo na przykład Olfaktoria też stosuje tego typu interakcje z fanami właśnie w swoich stories, gdzie bardzo często fani na przykład odznaczają jej pod zdjęciami rzeczy, które kupili z jej polecenia, albo robią zrzuty, że Olfaktoria odwiedziła ich konto i zostawiła jakieś polubienie. No a Domaradzka wstawia zdjęcia głównie stylizacji, no i rozmów ze swoimi fanami. Więc teraz Jessica znowu wstawia jakieś stylizacje z Frutem i normalnym Veclaimem również, jak również części rozmów i jest dzięki temu ta bariera usunięta, no bo nawet jeżeli ktoś był takim sobie fanem Jessiki, że okej, nie wiem, czy jej ufać, czy nie, no to jeżeli ona mu odpisze na wiadomość, jeżeli ona jeszcze udostępni jego wiadomość, to się poczuje wyróżniony, więc łatwiej będzie mu znowu się wkręcić w to, znowu jej zaufać, być bardziej zaangażowanym emocjonalnie w to, co Jessica robi. No i faktycznie to działa. Jessica się skupiła na swoich fanach już na koncie, zamiast się skupiać na tym, co myślą ludzie, którzy no, nie są jej fanami albo już nie są jej fanami. No i to wszystko w kierunku nowej kolekcji. Jak wypadł kolejny drop Jessiki, najnowszy drop Jessiki z Veclaim. I tak, w dropie były dwie sukienki, jedna spódnica i trzy zestawy dresów, które, jak wiemy, były szyte w Polsce, bo faktycznie Jessica odwiedziła fabrykę, w której te dresy były szyte.
Słuchajcie, zaczynamy szyć te nasze spodnie w rozmiarze XL. Tutaj pokażę Wam tylko tak detale, jak to wszystko leci. Jeszcze bez gumy, no nie są skończone, ale na razie Wam pokazuję już w ogóle, jaki będzie rozmiar i tak dalej. Słuchajcie, te nasze dresy są idealne na lato. Ta dzianina jest bardzo cienka i elastyczna i dlatego ja ją wybrałam i trochę mi było przykro, że nie udało nam się, tak jak Wam pokazywałam, je w marcu je zrobić szybciej, że one dopiero teraz będą gotowe. No ale tak to jest z produkcją. Słuchajcie, tak wygląda pistacjowa bluza, ale ona jeszcze nie jest gotowa, to jeszcze będą różne etapy. Później też będzie haft, który jest robiony w innym miejscu, w Krakowie. Wykańczamy dalej dekolt.
Słuchajcie, no tutaj wszystkie dane poufne, ale powiem wam tak, pani wykończyła teraz spodnie, która ma 15 lat doświadczenia. Więc zobaczcie, jakość mówi sama za siebie. No i też co jest ważne, ten dres specjalnie to nie jest wykończony, taki był nasz pomysł. On się tak fajnie będzie rolował, wywijał, taki jest styl, tak ma być. Tutaj, gdzie miał być wykończony, jest wykończony perfekcyjnie.
Więc mamy gwarancję, że faktycznie tak było. Natomiast te ceny, no tak średnio.
Ja się cieszę, że jest takie wielkie zainteresowanie jak zawsze. Dostaję od Was tyle prywatnych wiadomości, że czekacie. Widziałam, ile osób wzięło już udział w powiadomieniu i na Veclaim u nas, więc mega, mega się cieszę. Jest to drop całkowicie szyty w Polsce, projektowany u nas, w biurze, na Placu Trzech Krzyży, widoczek. No więc super, bardzo się cieszę. Siema! Słuchajcie, co wymyśliliśmy jeszcze. Każdy klient Veclaim dostanie jeden prezent ode mnie, czyli Palo Santo na szczęście. Więc zanim założycie swoje ubrania od nas, musicie sobie odpalić Palo Santo i je okadzić, później założyć, okadzić siebie i będziecie w nich szczęśliwie chodzić i wyglądać. Więc do każdej paczki dorzucamy Palo Santo gratis.
Uwaga, uwaga. Zostało 10 minut! Szykujcie się, bo jest mało. Halo, halo. Nowy drop Veclaim! Za 9 minut! Szykujcie się, Polska!
7 zamówień? Wy? Minutę? 8. Ile? 10 już? No, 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 dziękujemy. Powiesz coś?
Dziękujemy.
<laughs> Dziękujemy. 20? Jej! Ola, zajebiście. Tak jak wtedy jest. 23 już? Jej, idzie, idzie. Nie mogę pokazywać, czekajcie numerów. Słychać? O nie, teraz nie ma. Halo? Zamówienia? Jest! 24, ile? 27? 30? Słyszycie?
Jej! Słyszysz, Justin?
Co?
Tak jak ostatnio. Już jest 30 zamówień. W minutę, 31.
Nie, fajno.
Brawo team! Muzyczka. Ile jest, Karola? Prawie 50, 60. Ale się cieszę, wiedziałam! Wiedziałam! Wiedziałam, że Wam się spodoba i że jesteście z nami na dobre i na złe. <laughs> Dziękujemy bardzo! Co?
Że ktoś kupił dwie sukienki i spódnicę.
Ale super. Schodzą Daisy? Daisy? Boże, czekajcie, gdzie Chili? Chili, Chili, żyjemy! Nie bankrutujemy, słuchaj! Zostajemy na rynku! Bardziej schodzi sukienka Dolly Daisy i sukienka Laila Lilac na drugim miejscu, a na trzecim miejscu czarne dresy, więc klasyka na lata. Bierzcie i kupujcie, póki jest, bo zrobiliśmy dosyć małe ilości. Powiedzieliśmy, że już jest dosyć późno sezonami, więc chcieliśmy wypuścić, ale nie ma tego dużo, słuchajcie. Więc zapraszamy serdecznie i będą prezenty Palo Santo.
Uwaga, uwaga! Czarna bluza Verity! Veclaim! Sold out! Ale w jednym rozmiarze.
I wyglądało na to, że w sumie całkiem w porządku, bo jedna sukienka Dolly się wyprzedała nawet chyba w 20 minut. Później ją wrzucili ponownie, bo był jeszcze stok, który miał iść na sklep, a wrzucili go na sklep internetowy i jakoś się nie wyprzedała w tym momencie. Jest chyba tylko ten mniejszy rozmiar wyprzedany, a ten większy nie, z czego się zastanawiam po prostu, jaki stok był wrzucony na sklep internetowy, a jaki był dodany. Z całej pozostałej kolekcji bodajże jedna para spodni dresowych się wyprzedała i jest to no duża różnica między tym, co było wcześniej, bo faktycznie z początku było dużo zamówień w tym dropie, ale później widocznie spadło. Normalnie w kolekcjach Veclaim wyprzedawało się większość rzeczy w ciągu godziny. Teraz jak to nagrywam, to jest już ponad chyba 24 godziny od tego dropu i tak naprawdę do zera żaden model się nie wyprzedał. Wyprzedał się jeden rozmiar z tego, jeden rozmiar z czegoś innego. Tak więc wygląda na to, że zostali wierni fani Jessiki, jak również jej marki, ale ci z doskoku, którzy mogli stanowić nawet połowę jej obrotu w sklepie, jak nie więcej, to już no, nie są przekonani do tej marki, tym bardziej, że ludzie mają dość tych dresów. Ostatnie dresy okazały się być właśnie tym frutowym niewypałem, Więc te nie przekonują, pomimo tego, że faktycznie były szyte w Polsce i też nie mają sobie nic takiego wow, że chciałoby się tyle tych pieniędzy wydać na ten dres. Więc o ile już nie ma tego oburzenia na Jessicę takiego świeżego, nie ma już takiego bojkotowania tej marki, to ta marka już nie ma tej siły. Być może Jessica powinna pójść tylko w sukienki w tym momencie. Na pewno będzie miała trochę pracy nad tą marką, ale wydaje mi się, że ona będzie spokojnie do odratowania. I za rok, dwa być może wróci to do takiego stanu, jaki był przed tą całą aferą. A jeżeli chodzi o inne marki, które później zostały podłączone pod tą całą aferę metkową, to one mają olbrzymie szczęście, że nie były pierwszymi markami, które zostały zdemaskowane. No bo Veclaim poszło na pierwszy strzał i ono oberwało najbardziej. A cała reszta to jakoś tak przemyka.